W ścianach budynku saperzy wywiercili blisko siedemset otworów strzelniczych. Saperzy umieścili w nich prawie siedemdziesiąt kilogramów plastycznego materiału wybuchowego. Do strzegących miejsca eksplozji żołnierzy często podchodzili dawni bywalcy popularnego na wrocławskich Krzykach lokalu.
Starzy bywalcy chcieli koniecznie się z budynkiem pożegnać, ze swoją siedzibą, bo oni tutaj już po wyprowadzeniu ludzi, likwidowaniu pijalni, tu mieli siedlisko, tu spali. No do tego stopnia, że, że nawet próbowano nam podpalić ten budynek. Wchodzono w nocy po rurze i na pierwszym piętrze sobie noclegi panowie robili.
Gdzie saperzy, tam ja jestem z nimi. I dlatego stąd dzisiaj jest wysadzenie tego budynku. Ja duchowo ich wspieram.
Co najmniej dwadzieścia pięć lat lokal był lubianym miejscem spotkań. Największą popularnością cieszył się przylegający do budynku ogródek piwny. Nazywano go Monachium.
To był taki dach rozciągnięty nad, nad tym ogródkiem, który y, przypominał Stadion Olimpijski w Monachium. Było coś takiego, takie zawieszenie, taki namiot. I komuś się skojarzyło, padło do głowy i tak zostało już. Ale knajpy szkoda, bo, bo to była fajna knajpa.
No troszeczkę mi go żal. Żal mi go troszkę, bo to było dość przyjemnie, a szczególnie latem. Jak było upalnie, człowiek sobie poszedł między te drzewka przy stoliku, usiadł sobie spokojnie, wypił sobie piwko. Nawet czy po imprezie w parku można było przyjść sobie odpocząć na ławeczce.
Tutaj był przekrój ludzi różnych, od redaktorów telewizji piątkowej, którzy mieli blisko, poprzez radnych, poprzez studentów, poprzez ludzi, którzy kręcili motory i zaczynali tutaj.
O rzemiośle saperów najlepiej świadczy fakt, że stojąca pięć metrów od ściany zburzonego budynku akacja nie doznała uszczerbku. Tak zażyczył sobie miejski konserwator przyrody. Operację przygotowano na zlecenie Wrocławskiego Zarządu Dróg i Komunikacji. Wkrótce w tym miejscu rozpocznie się budowa drugiej nitki trasy szybkiego ruchu.